Rzadko mówimy, no, dziennikarze, dzisiejsi dziennikarze są stanem moralizatorów.
Ale oczywiście, że tak.
Moralizatorów, nauczycieli etyki, aż do czasu, kiedy się okazuje, że ktoś gdzieś tam przy koleżance właśnie wyjmie, powie coś strasznego, albo cały swój personel traktuje jak kapo z gułagu, tudzież z obozu koncentracyjnego.
Czy to jest tak, że ja zaczynałam, jak byłam jeszcze stażystką w 2007 roku, to rzeczywiście w tych redakcjach w tamtym czasie to była jakby norma, tak? Jakby norma akceptowana, takie zachowania. Natomiast wydaje mi się jednak, że Gazeta Wyborcza była szczególnym miejscem, o czym rozmawiałam w niedzielę zresztą na gali Tygodnika Wprost z naszą dziennikarką, która pracowała w Gazecie Wyborczej i powiedziała, że ona po prostu takie sceny, do których dochodziło w Gazecie Wyborczej, nie było nigdzie, nie było w żadnej redakcji. To znaczy, tam było najgorzej, w takim sensie, że
Czyli wszędzie było strasznie, a tam było najstraszniej. Dobrze to zrozumiem? A co to znaczy strasznie? To co się działo?
nawet gdzieś na służbowych mailach była poczta, która wskazywała na jakieś molestowania, na zachowania bardzo nieetyczne i nikt na to nie reagował. Więc ona z całym swoim dorobkiem i pracą po prostu nie mogła tego zrozumieć, że środowisko bardzo moralizatorskie ze strony właśnie Gazety Wyborczej dopuszcza się takich rzeczy. Jak ona dosyć szybko mówiła, że odeszła z tej Gazety Wyborczej, bo nie mogła tam wytrzymać. I zawsze uważa ich za hipokrytów, więc dla mnie to jest jakby powiedzenie pod latarnią najciemniej jest chyba najlepszym określeniem do tego, bo przecież to z jednej strony to wszędzie oczywiście się zdarza. Środowisko dziennikarskie jest wyjątkowo, mam wrażenie, momentami patologicznym środowiskiem w zachowaniach, bo mieliśmy też i przykład Michała Adamczyka z tą swoją byłą żoną czy dziewczyną.
Ale on chyba wtedy jeszcze nie był dziennikarzem, to było 20 lat.
On był.
Już był?
25 lat temu. Mhm.
Tak, a może nie był. W każdym razie z jednej strony to, z drugiej strony mieliśmy Kamila Durczoka, który przecież też z liberalnych mediów wyszedł, Tomasza Lisa, który był podejrzewany zresztą o też podobne jakieś zachowania.
No, afera z panem Skworzem
Oczywiście, że tak,
z Press, jeden z czołowych moralistów dziennikarskich.
ale wiecie, co jest w tym wszystkim dla mnie najgorsze? Wiemy, że te rzeczy się dzieją i w pewnych redakcjach jednak jest na to reakcja, tak? Natomiast tutaj mam wrażenie, że jest trochę próba, mimo przeprosin jakichś, zamiatania pod dywan, bo zobaczcie, w przypadku pana Skworza i Pressu cały czas odbywają się na przykład nagrody Grand Press. Dziennikarze bardzo chętnie chodzą na takie spotkania, odbierają te nagrody, chociaż sami opisują mobbing, tak? Czy molestowanie. W przypadku wielu ludzi, tak samo w tej Gazecie Wyborczej te przeprosiny, z jednej strony ta redaktorka, która też napisała, ale tłumacząc tak tego pana redaktora, no dla mnie to jest jednak żenujące, że my się cały czas staramy to zamieść pod dywan. Znaczy mimo wszystko, jeżeli ktoś tak i jeszcze ta sprawa wychodzi na jaw, no to nie możemy nad tym przejść do porządku dziennego, bo dzisiaj trzeba byłoby się zastanowić, na jakie standardy w ogóle panują w Gazecie Wyborczej i panowały przez lata.
Wspomniałaś przysłowie o latarze, najciemniej pod latarnią. Mi przyszedł taki cytat, często powtarzany do głowy.
Że hipokryzja to hołd, który występek składa cnocie i szczerze mówiąc, jak myślę o tej sytuacji, to cofnąłbym się w czasie i autorowi tych słów, hrabiemu de la Rochefoucauld, wcisnął je z powrotem do gardła. To jest jednak, pokazuje, że hipokryzja jest jednak czymś okropnym chyba.
Znaczy, jedno drugiego nie wyklucza. On nie mówił, że jest ten hołd jest czymś miłym, ale rzeczywiście wstyd chyba zanikł, jeżeli pan Kącki mógł coś takiego wydrukować. W ogóle nie pojmuję, jakim cudem Gazeta Wyborcza to puściła. Podobno on sam sobie puścił, że jakoś <laughs> wykorzystał, że się wszyscy odwrócili, a sam był wydawcą dnia. Nie wiem, po prostu.
Moje dziennikarstwo, alkohol, nieudane terapie, wina terapeutów.
Facet po prostu, nie.
Wina terapeutów. Kobiety źle kochane. To jest taka gorsza forma, to jest taka gorsza forma miłości po prostu.
No to było najpiękniejsze. To było...
Facet.
Czasami wyjmę przy koleżance, to jest taka inna miłość.
Ale
Zaniedbane córki i strach przed świtem. No, facet się boi, to często to musi jakoś to odreagować.
No ale zdaje się jeszcze ta historia, w której on włamał się znaczy po prostu wszedł na jakieś piętro do mieszkania jakiejś kobiety, która schowała się w łazience, tak, przed nim. I on się jakby chwali tymi historiami, tak?
fajnie, nie? Bo to fajne w ogóle takie małojeckie
Znaczy,
Kozak.
opowieści. Ja kozak byłem kiedyś w ogóle jak ten... Ale wiecie, no...
ale tam też stwierdza, że w ogóle środowisko dziennikarskie to jest takie, że wszyscy piją, tylko nieliczni piją ci mało utalentowani w ogóle.
Znaczy, to środowisko... Ja nie byłem nigdy w Gazecie Wyborczej, ale jak mówicie najciemniej pod latarnią, no to ona mi się ze staniem pod latarnią rzeczywiście jakoś tam kojarzy. Może niekoniecznie w tekście światłości tego, ale generalnie środowiska postępowe, lewicowo-liberalne są pełne patologii, bo to byśmy mogli długo, długo wymieniać rozmaite przekroczenia, które, znaczy też jeszcze media internetowe, bo tam Gargamel, Gonciarz, też tacy moralizatorzy internetowi, którzy tam milionom dzieci mówili, jak to trzeba być politycznie poprawnym, genderowym i tak dalej, więc to jest jakaś, nie wiem, częste przy tej podstawie. Jeżeli taki macho z Chobielina jest ministrem, <laughs> no i on tam siedzi i taka pani Kotula, od wielki centralny wyrównywacz tego rządu sobie siedzi i ja już pomijam, że w ogóle jeśli chodzi tak z punktu widzenia kobiet, rząd Tuska to tak mi przypomina, jak w filmie Barbie jest ta rada nadzorcza w Mattelu, że siedzi tam 20 facetów i mówią, że naszym biznesem jest sprzedawanie kobietom poczucia sprawczości.
A, tak. Tak, tak.
No to jest mniej więcej tak wygląda. Ale tam ten macho z Chobielina, który takie obrzydlistwa wygadywał na taśmie z Kulczykiem, to jest naprawdę coś absolutnie skandalicznego. Ja bym tam w zęby po prostu jako ojciec dwóch córek bardzo mądrych i mąż swojej żony. Jest takie twierdzenie, że prawda, przychodzi kobieta, czegoś chce, to znaczy, że jest nie do tego i trzeba ją dobrze akurat on się nadaje do dobrego tego, ale nie, ale chodzi mi o to, on nikt...
Przynajmniej taśmy wskazywały na to, że Tak miał mówić. Mówię to na wypadek, ponieważ on się próbuje wypierać sądowo, że to nie.
Wiecie się wypierać. Jeszcze po pijaku to mówił, bo jeszcze żeby na trzeźwo to by mógł tego, że on tutaj coś grał, udawał przed Kulczykiem. Nie, a po prostu po pijaku z człowieka wychodzi to, co jest. Nigdy nikt nie zażądał od niego w tym środowisku, żeby się w jakikolwiek sposób przeprosił, wyraził skruchę. Nie, on jeszcze właśnie pamiętam, jak na redaktor Lubecką wjechał z gębą, że ją do więzienia wsadzi, pozwie, że jak ona śmie to cytować, bo to nielegalnie było podsłuchane. A co ma za znaczenie, jak to jest podsłuchane? Wszyscy wiedzą. I one tam siedzą, te postępowe pańcie, które są takie strasznie, tego jest, <laughs> no fajnie, no gratuluję, po prostu jest to obłuda taka, po prostu, że aż się cofa, no.
Od pana Kąckiego przeszliśmy do ministra Sikorskiego. <laughs>
Dobrze, to jak jesteśmy przy bardzo znanych osobach, pewnie będą nieraz takie sprawy wybuchały i dotykały niejednego środowiska. Natomiast ja chciałbym do troszkę innej sprawy związanej z innym gwiazdorem, również no, latarnią dla wielu Polaków, jeżeli chodzi o smak, a także bardzo często moralizującą, czyli do pana Kuby Wojewódzkiego, który prowadził, jak wiemy, alkoholowy biznes z Januszem Palikotem. Ten biznes troszeczkę nie wypalił. Na tyle nie wypalił, że zostało dość sporo wierzycieli po tym biznesie i pan Wojewódzki ogłosił, że no bardzo przepraszam, nie wyszło, no ten partner był taki trochę niepewny i tak dalej, trochę mu głupio, lecimy dalej. Dwóch?
Ćwierć miliarda, znaczy biznes był alkoholowo-konopny, jeżeli już mamy mówić o szczegółach, ale to jest na ćwierć miliarda złotych nacięli frajerów, no to muszę powiedzieć niezłe.
No tak. Celebrytom wolno więcej trochę.
No ale oczywiście, że tak. Znaczy to właśnie to wszystko z tego wynika. Ja mam wrażenie, że to być może tutaj wyszło akurat, to była lewicowo-liberalne środowisko, ale załóżmy, że prawicowe też by było na tym poziomie kiedyś, pewnie podobne rzeczy by występowały. Natomiast jeśli chodzi o Kubę Wojewódzkiego, to jest właśnie to poczucie, takie samo było jak u Kamila Durczoka. Mogę po prostu wszystko, zresztą on został, zdaje się, skazany za tę reklamę alkoholu. Więc to jakby...
Mhm.
Ja tutaj co do Kuby Wojewódzkiego i pana Palikota nie mam...
Nie chcę na siłę bronić Kamila Durczoka i wchodzić w narrację pana Kąckiego, ale rzeczywiście te zachowania wobec dziennikarek tak, natomiast jazda samochodem, wiele innych rzeczy, no było to jednak efekt bardzo, bardzo mocnego nałogu, tak? Takiego, który całkowicie odbierał mu rozum. Oczywiście jego winą jest to, że nie poddał się skutecznej terapii. Natomiast no, Kuba Wojewódzki jednak zdaje się, że biznes z Palikotem robił na trzeźwo.
No robił na trzeźwo, ale ma na tyle dużo pieniędzy i na tyle dużo sławy, że ma poczucie, że jest po prostu półbogiem, tak? I że może wszystko i może nacinać frajerów i dalej reklamodawcy się...
No.
Zobaczcie, i dalej reklamodawcy się reklamują.
I ma słuszne poczucie.
Tak.
I ma...
I żaden reklamodawca nie wycofuje reklam z Kubą Wojewódzkim, bo widzę, że cały czas latają i z nim reklamy.
I dla mnie tylko ciekawe jest, że tu jednak obaj panowie trochę zaczęli się już nawzajem na siebie winę zrzucać, bo to właściwie Wojewódzkim, że Palikot go oszukał. Ja nie wiem, jak Janusz Palikot, uwielbiany przez media, mógłby kogoś oszukać po prostu na pieniądze w dodatku?
Jak mógł.
Nie no, poważnie mówiąc, oczywiście ten biznes z tego, jeżeli prawdą jest to, co tam poprzeciekało do mediów, to był prowadzony skandalicznie i był po prostu grynderski i za takie rzeczy jest paragraf i jest sąd, gdyby w Polsce były jakieś sądy, a tutaj to wiadomo są sędziowie peowscy, sędziowie, prawda, którzy nieuznawani przez PO jako neosędziowie, czy neosędziowie i PO-sędziowie.
Ale jak wiemy, wracamy do początku rozmowy.
I nie każdy jest marszałkiem Hołownią, że sobie wybiera sędziego kolegę, który wie, że mu orzeknie tak, jak on chce. No więc nie wiem, czy się doczekają ci oszwabieni ludzie jakiejś sprawiedliwości, bo tak akurat obu panów byłoby na czym dochodzić za te długi.
Oczywiście.
Tam byłoby za coś. Nie musieliby sobie nerki wycinać i sprzedawać w Chinach, żeby